Więc to zwrócę się do wszystkich ludzi, którzy będą nas oglądać. Drodzy Państwo, ja przyjmuję na klatę wszystko, wszystkie pomyje, które się wylewają na fliperów i jeśli macie ochotę w to wierzyć, to nie mam z tym najmniejszego kłopotu. Natomiast jeśli macie półtorej minuty, które możecie poświęcić, to chciałbym, żebyście posłuchali mojego spojrzenia, bo moja praca opiera się na rozwiązywaniu problemów, których większość ludzi albo nie widzi, albo nie wie, jak rozwiązać. I pozyskiwanie tych nieruchomości to jest tylko jeden z elementów i on często wynika z tego, że gdzieś na pewnym etapie pojawił się kłopot. Ostatnie nieruchomości, które nabyliśmy, to na przykład są nieruchomości w udziałach, w których są jakieś konflikty, w których ktoś nie może dojść do porozumienia i potrzebuje pozbyć się problemu. Jest jakiś ogromny ładunek emocjonalny, którego nie jest w stanie rozładować osoba z zewnątrz, gdzie my wchodzimy zupełnie bez ładunku emocjonalnego i jest po temacie, po prostu, bo dlatego, że ludzie nie chcą się z nami kłócić. Nie dlatego, że wchodzimy z jakiejś pozycji siły, tylko dlatego, że nie jesteśmy jakąś ciocią, która się nie opiekowała wujkiem i mają do niej jakiś problem.
Tylko jesteście osobą jakby trzecią, łatwiej wam jest ten konflikt rozwiązać pewnie.
Dokładnie tak. Teraz mamy instytucję upadłości konsumenckiej. Wiele ludzi popadło w bardzo duże długi. Mieliśmy, znaczy ogólnie edukacja finansowa kuleje. Ludzie nie wiedzą, jak mają zarządzać budżetem. To powoduje dużo kłopotów. Pomagamy ludziom wyjść z takich długów, czyli jeśli ktoś popadł w taką sytuację, że już dzisiaj mówi, nie daję rady, klęczę na kolanach, za chwilę mi wszystko zabiorą i jeszcze do końca życia zostanę z długami, to pomagamy na przykład w ogłoszeniu upadłości konsumenckiej. Jest taka instytucja, gdzie raz na 10 lat można powiedzieć, kapituluję, nie udało mi się i jakby trochę się wyczyścić, zrobić sobie taki twardy reset.
Okej.
I to uważam, że jest dla większości ludzi szansą jedyną na normalne życie. Sytuacje komornicze, w których ludzie mają licytowane majątki, w których mają jakieś kłopoty, w których są problemy prawne z nieruchomościami. Te wszystkie rzeczy, te wszystkie problemy sprawiają, że te nieruchomości najczęściej nie są atrakcyjne dla rynku, a dla nas są, bo wiemy, jak je rozwiązać. Teraz jeśli szukamy winnych na rynku nieruchomości, no to wydaje mi się, że należałoby ich poszukać
Gdzieś indziej, a nie u fliperów.